I witam po raz kolejny w Let's Playu z Need for Speed Most Wanted. Poprzednio w pięknym stylu dorwaliśmy Porsche Caymana, więc teraz będziemy mieć bardzo łatwe zadanie. Zaczynamy zabawę z kierowcą numer dziewięć, Erlem od Draga. Po raz kolejny. Zobaczymy, co nasz Porszak potrafi. Za szybko. Ups, ups. Uda się, zdążę? Zdążyłem jakoś. Meta. Jest. Niebezpieczna końcówka. Bez spowolnienia by nie dał rady. Co dalej masz ciekawego dla mnie? Eliminacja. No dobrze. To ciśniemy eliminację. Jak już wcześniej powiedziałem, Cayman to jest jeden z najlepszych aut. Można nim spokojnie dojść do końca. Potem ewentualnie można go wymienić na Carrerę S. Znowu skrót. I znowu niebezpiecznie. Jeśli ktoś nie wylosuje Caymana od Barona, to może śmiało kupować. Można restartować wyścigi. Znaczy po, po, poprawiać stare wyścigi, żeby zarabiać kasę. Dodatkowo, jeśli będzie brakowało na tuning, a stawiam, że będzie brakowało, jeśli trzeba będzie kupić Caymana za własną kasę. Ale warto. Myliłem się, Baron nie ma zainstalowanych rzeczy, które są zablokowane. Ma jedynie zainstalowane części, które dopiero odblokowujemy. Czyli nie musimy dać kasy na nowo odblokowane części, bo one już tam są. To Ming. Ming, który jest na szóstej pozycji, będzie miał części, które będą dopiero od trzeciej. Znowu trochę spoiluję, ale cóż.
Dość długa trasa, muszę przyznać. Albo nie, nie długa, bo to już drugie okrążenie. <laughs> Beka. Ups, no właśnie. Właśnie to była wtopa. I jeśli wciśniemy restart, co ja zrobiłem, skończy się to tak, że zostaniemy zresetowani w połowie skrótu. Już wiadomo, z której strony nie należy atakować skrótu, jeśli chce się ładnie go przejechać. Nie z prawej, środkiem albo z lewej. Na szczęście jeszcze jako taką przewagę mamy. Oho, co to było? Ciśnij, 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 ciśnij. Wypadł, wypadł mi stąd. Gdzie ta meta tam jest? Znowu ją przegapiłem. I znowu nie atakujemy z lewej strony. Środkiem albo z prawej. I nie lądujemy samochodem na czołówce. Jeśli nie będziemy zaliczać żadnej wtopy, to wyścig można zaliczyć do prostych i przyjemnych. Nie wiem, czego to efekt. Zgłupiałej A I czy dobrego auta. Obawiam sobie, że dobrego auta. Tu jest meta. Wow, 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 wow. Nikt mi tu bokiem nie będzie jeździł.
Pff.
Hey, it's me. Great run. I'd love to see the look on Razor's face now.
Kolejny bezsensowny
Keep it up.
S M S.
Rockport is just around the way.
Wiadomość S M S.
I gotta go. Later.
Tak, na razie. Mm, tory. A, tu są właśnie te tory. Ile okrążeń? Dwa. Nadal nie mogę się wpasować w idealny start tym autem. Opa. W zły skrót, dziecino, wjechałeś. W zły skrót. Wykonałeś zły skręt. I tu właśnie jest ten pochrzaniony fragment ze z tym wąskimi skrótami. Tu albo budujemy przewagę wielką nad przeciwnikiem, albo zostajemy wyprzedzeni. No jak na razie wygląda na to, że ni jedno, ni drugie. Hmm, do tego pada. Co niezbyt pomaga w manewrowaniu na trawie. Co nas tam goni? Audi A trzy. Zaliczyło jakiś dzwon. Chyba od drzewa. Bo nie było tam żadnego auta. W ogóle jakoś żadnego auta chyba nie widziałem w trakcie tego wyścigu jeszcze. A tu ładnie bramki skoszone, więc można spokojnie sobie jechać. Jechanie pod prąd w takim wysokim tunelu to ocieranie się o śmierć. No ale cóż, czego się nie robi w trakcie wyścigów. Jak widać, Cayman, który w rzeczywistym świecie jest, został skonstruowany, aby wypełnić lukę między Boxsterem a dziewięćset jedenaście, radzi sobie świetnie.
Według zapewnień Jeremiego Clarksona, gdyby to auto miało, nie pamiętam już teraz co, gdyby było coś tam w nim nie dyferencjał zablokowany, coś w tym stylu, to byłoby lepsze od dziewięćset jedenaście. Logiczne jest, że panowie z Porsche tego nie zrobią. No bo dziewięćset jedenaście musi być najlepszym modelem firmy, nie? W końcu tak zawsze było, więc musi tak być. Taka mała dygresja odnośnie sytuacji rzeczywistej. No ale pan Ferdynand może być dumny z Caymana.